Duże rzeczy, duże projekty.
A ta dziewczyna, to co obok was, to twoja mama?
No.
Proszę pani.
Tak?
Mogę panią zobaczyć?
Pokaż się, mama.
Tak.
Mama.
To jest twoja mama?
Tak.
Ale piękna.
No fajnie.
Chciałabyś mieć ze mną jednego dzidziusia? Jednego dzidziusia?
Nie, nie, ja już skończyłam.
Ej, a ty robisz jakiegoś świątecznego live'a, Dawid?
Nie, za tego, wszystkie twoje pragnienia miłosne bym spełnił.
Co?
70.
Ale nie mów tak do mamy mojej.
Nie, spełniłbym wszystkie seksualne marzenia, jakie bym miała.
Weź, skipnij.
Patrz, leci subskrypt.
Ale ty masz, Dawid, ty jesteś niepełnosprawny.
1 złoty. Cześć, chciałem z tobą w coś zagrać.
No nie jesteś, Nie jesteś normalny.
Za moje zachowanie Kuba wytłumaczył mi wszystko i odkręcił mi kółka, poza tym jebać Adama z Częstochowy, spoko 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 oko koko.
Dzięki Kuba za donata 3 złote, pozdrawiam Kuba.
Pozdrawiam Kuba! Dzięki za 3 złote! Kuba!
Proszę pani, kiedy się spotykamy na randkę?
Mama.
12% śmietana.
12% śmietana.
Jaka śmietana?
No ona chce śmietany.
Mama śmietanę w domu czy nie?
Mam.
Jaką? Ile
Debilka. Siema ziomek. Hej, hej dziewczyny, co tam u was? Co tam?
Ula przyjaciel, 1 złoty.
Dobrze u nas, a u pana co tam?
Witam cię Dawid, przyjacielu kochany na 1000%, pamiętaj, żeby mieć wyjebane na hejterów, czyli na Tomka z Nowego Saczu.
A bardzo dobrze, w internacie sobie jesteśmy, fajnie, no.
Dlaczego w internecie jesteście? Dlaczego jesteście w internecie?
Bo mnie rodzice tutaj wysłali.
Jasper!
No, cześć.
Co cię zrobili?
No wysłali mnie tu, no tutaj no, bo ja do szkoły chodzę.
A... Idiotka.
Dobrze u nas!
Mam pytanie, czy kojarzysz takiego youtubera, Dawid Jasper?
Tak.
To ja witam, to ja.
To ty?
To ja. Robi live'a na YouTubie, robi live'a na YouTubie.
Poczekaj, muszę zobaczyć. To ty, idolu! To jest! To jest!
Zostaw mi suba, zostaw mi suba! Zostaw mi suba!
To jest! Zamknij się. Poczekaj, musimy zdjęcie z idolem. Co jest, kurde? Moment. Moment, na YouTube'a wchodzimy, chcemy się zobaczyć na live. Tak. Tomek! Co jest? Ej, ktoś napisał, Ale podjarany.
Czekaj, mam pytanie, tego misia
Ej, co jest?
Dziewczyny, mogę cię spytać? Tego misia, dalibyście mi tego misia tam na szafce, tego takiego pluszowego?
Tak.
Co? Jeszcze raz?
Czy dałbyście mi tego misia pluszowego tam tam jest na półce? Ten duży taki, ten duży.
No.
A, podaj, podaj go, podaj go.
Nie.
Podaj go, proszę cię.
A, bo się spierdoli budowla. Dobrze, uwaga, o, dawaj ome Maja mokro na twój... Ktoś tak napisał w komentarzu, ja tego nie powiedziałam. Ej, dlaczego ja wyglądam jakby...
Poczekaj, dzięki 1 złote, pozdrawiam Rysiek. Dzięki Rysiu za donata, pozdrawiam.
Ryszard, 1 złoty.
Uuu, girl!
Włączyłem ci, bo
To nie wiem, o chuj chodzi, dlaczego ja jestem tutaj jakaś taka...
Spłaszczona.
Spłaszczona.
Nie, tego też nie wiem, tego też nie wiem.
A ten z Juszki z TikToka. Zaparsztek. Kurwa. Licz dni, kurwa, ty. Zaparsztek, ty kurwa, licz dni. Ojejku.
Prawie go zablokowaliśmy. Lubimy twoich obserwujących, lubimy ciebie.
No.
Tak.
Nie, tego kurwa zaparsztka wyjeb z live'a, bo on jest hejterem.
Nie jest hejterem.
Jest.
Jest hejterem.
Czekaj, nie rozłączaj się.
No wiem. Ile macie lat, dziewczyny?
16, 17.
Która ma 16?
Co?
Która ma 16? A 17? Ja mogę się z tobą mówić. Mówić się z tobą, kolego, który ma 17 lat. Z tobą się mówić.
Kajetan, 1 złoty.
Co?
Wolę się z tobą umówić.
Siema Dawid, to ja znów Kajetan na
Z nią?
Z tobą.
1500% mam do ciebie wiadomość, która
Ze mną?
Tak.
po prostu zatnie ci
Ej,
Bo ta gruba to
głowę na 5
co ty gadasz?
gruba jest, ta gruba to gruba jest, kurwa, i gruba jest.
sekund. Przeczytaj od tylu kajak, bo to jest niemożliwe, aha lolxt nie wnikaj w to kokokok.
Ta jest gruba i ja z grubym się nie umawiam.
Ej, nie, obrażasz ją.
Przeczytaj kajak od tylu.
No nie moja wina, że waży 800 kilo, kurwa.
No, co tam u pana?
Ile masz lat?
16.
Jaki rocznik?
08.
Masz chłopaka?
Nie.
A mówisz na randkę ze mną?
Nie.
Masz już kogoś, przyznaj rację. To ci się podoba, to ci się podoba.
Nie. Nie.
A ja nie jestem przystojny, jestem ładny jak DiCaprio, jak DiCaprio.
Piękny, no piękny.
Lepszy od tych aktorów z Titanica.
No.
Racja. O hej!
Hej!
Masz pająka na włosach! Idiotka jebana. Z tego mega, kurwa. Kurwy same kurwiczone mnie przełączają. Kurwiczone jebane.
Siema, ziomek.
Ej, kurwa, Dawid Jasper.
Cześć, mordo.
Nie, to jest kap, kurwa.
Co tam, mordo?
Nie, to jest kap, stary.
To ja, to ja.
Ale udowodnij, stary, że jesteś prawdziwy, no.
Tak, udowodnij, jak? Jak mam ci udowodnić?
No. Ej, serio jesteś prawdziwy.
Robię live'a na YouTubie. Jestem księdzem.
Ej, ale ty stary, nie miałeś kiedyś w innym pokoju, nie mieszkałeś?
Nie, w tym samym mieszkaniu.
Ej, ale ty jesteś spoko w sumie ziomkiem, tylko... Ale, bo ja słyszałem, nie wiem, czy to jest prawda.
No.
Ale ja słyszałem, że ty masz obrzezanego fiuta.
Debil.
Racja.
Ale ty jest brzydki.
Co?
Ale ty jest brzydki, masz duży nos.
Nie lubimy się teraz. A gdzie Miśka?
Debil. Brzydki nos, kurwa. Miśka. Co za debil. Cześć, cześć Nitro. Islamu, cześć Islamu. Halo Islamu, to Dawid Jasper, to Dawid Jasper. A to był Islamu widzę, po Islamu to był, na megle. Nie koleżanko, to Dawid Jasper. Halo, koleżanko. Ty gruba brzydka.
Hello, man.
What's up, guys? What's up, guys? What's up, guys? What's up, guys?
Your voice is so vague, man.
No, yeah, I'm not racist. I'm not racist.
So you're from Poland?
Yes, I'm famous YouTuber in Poland. Famous YouTuber in Poland. Okej, cześć piękna. Piękna jesteś, bardzo ładna. Jesteś bardzo piękna i ładna.
Krzywe, jak ryj mojego byłego.
Jak masz na imię, koleżanko? Jak masz na imię? Jak masz, koleżanko? Koleżanko, jak masz na imię? Jak masz na imię?
Krzywe.
Jak?
Tego się kurwa.
Cześć dziewczyny, Dawid Jasper, witam.
Cześć.
Poczekaj! Poczekaj sekundę!
Cześć, Dawid Jasper. Co tam u was?
Dobrze, a u siebie?
Jak macie dziewczyna imię?
Co?
Jak macie imię?
A, Agnieszka, Tosia i Julka.
Ile macie lat?
13.
Spierdalaj. Siema, ziom.
Siema, Dawid!
Siema, co tam? Co to za koszulka? Co to za koszulka?
Z pracy, dostałem pracę, wiesz?
Jaką?
No tam, jako reżyser.
Debil.
Dobra.
Ciężko, ciężko.
On ma autyzm?
Cześć, Dawid Jasper. Cześć, Dawid Jasper, witam.
Dawid Jasper?
To ja!
To znowu ty?
To ja!
Pamiętasz, co mówiłem? Pamiętasz mnie?
Jak masz imię?
Wiktoria!
Kojarzę cię skądś.
No bo ty mi kiedyś miłość wyznałeś na streamie.
A ile masz lat, Wiktoria, jeszcze raz?
16.
To prawda, to prawda.
Pamiętasz mnie?
Pamiętam cię, jak po tych głosach bym nie zapomniał.
Tak, no dobra, dobra. Po aparacie chyba, co?
Nie, aparat się liczy się dusza i dla mnie się liczy uroda kobiety. Może być ładna i piękna, albo może być gruba i być paszczurem.
A, i być paszczurem?
Nie, paszczury nie takie piękne, takie ładne.
Ty wolisz ładne?
Tak, grube spadają.
No, grube nie są fajne.
Bo one ważą po 800 kilo. 800 kilo.
No! To nie jest dobre.
A ta druga koleżanka, jak ona imię? Pokaż ją.
To jest Malwinka.
Nie, ja się jeszcze nie pokazywałam już.
No, ona się pokazywała.
Nie, nie, pokaż się teraz.
No a robisz streama?
Nie, ja się nie pokazuję.
Teraz nie.
Teraz nie?
Nie.
No to ona nie chce się pokazać.
Nie.
Agnieszka to walec, 3 złote. Aleś ty brzydki człowieku, ha ha ha.
To na pewno brzydki, kurwa. Zazdrościsz ty, kurwa. Zazdrościsz mi, ty kurwa. Zazdrościsz mi, ty kurwa. Powtarzam, zazdrościsz mi. Zazdrościsz mi, ty gruba.
Okej, no to fajnie, fajnie, że tak właśnie, wiesz, ogarnąłeś to sobie, że wiesz.
A co to jest tam przy ścianie, to białe, takie białe?
To?
Nie tam, tam koło łóżka, po lewej.
To?
Taki wywiesznik.
Czekaj, tu to jest klimatyzacja jakby, nie? Wiatraczek taki.
Pokaż go.
Kurde. Wiesz co, on jest tak wciśnięty, tam upchany, wiesz, tam kartony, tam jest kurde wszystko.
On jest taki długi, on jest taki długi.
Tak, i on się tak obraca, nie?
Serio?
No, fajny jest, tylko że teraz jest zimno, no to wiesz, szkoda go włączać, bo ja ciepła potrzebuję z kaloryfera, nie? No to
Ile za niego dałeś?
chyba 400 albo 3 jakoś, coś takiego.
Czekaj!
Agnieszka to walec.
Siema, siema, Dawid Jasper, witam!
Jasper!
Cześć mordeczki, Dawid Jasper, witam!
Nie znam go!
Cześć, co u was, co u was? Co u was?
Kim jesteś? Ej, a ty... Ej, ale ty nagrywasz na TikToku?
Dawid Jasper!
Robię live'a na YouTubie.
Dawid Jasper. A pamiętasz tego
Ale się cieszą widzowie, widzowie. Wariują widzowie, wariują!
<laughs>
Jak ja mam wejść?
Wpisz tam, nie to, nie to!
Fajne AI.
Pytam się, mam do ciebie pytanie, czy mnie kojarzysz z YouTube? Dawid Jasper.
Fajnie, fajny green, ten, fajnie wklejone, fajnie wszystko, wiesz.
Nie wklejone!
Okej.
Kojarzysz mi z YouTube Dawid Jasper? Dawid Jasper, kojarzysz?
Ta, no.
Naprawdę mnie kojarzysz?
Oczywiście.
Siema, ziomek. Ty kurwa gości, tak ci kopa zajebali.
Zamknij bądź kurwa fronta zajebał ci matka nie
7 złotych. Mogę wyruchać twoje cycuszki W.
Ej, skąd?
Matka to d***a drogsy.
No twoja matka to ci chuja ściska, ty
Puszczę cię nawet na fronty, ty kurwa. Cześć, koleżanko. Co u ciebie? Co u ciebie, koleżanko?
How are you?
How are you? What's up? What's up?
Good, and you?
I do a live stream on YouTube. Live stream. I have 20,000 people on my live.
What?
I have 20,000 people on my live stream. Cześć dziewczyny, cześć dziewczyny.
Ja pierdolę!
Cześć dziewczyny, cześć dziewczyny. Dawid Jasper, witam. Witam.
Witam.
Hejka.
Człowiek bez jedynek, człowiek bez jedynek.
Co? Człowiek bez jedynek.
Aha.
Dawid Jasper.
Nie.
Nie kojarzycie? W kim tam jesteście? To jest hotel jakiś? Czy wasz pokój?
Mój pokój.
Twój pokój?
Tak.
A myślałem, żeby robić live na Kiku? Byś dużo pieniędzy mogła zarobić. Bym cię wypromował, bym cię wypromował na Kiku. Ty gruba, jedna z drugim.
A super.
Jak macie na imię, dziewczyna, na imię?
A imię? No, ja jestem Bogusława, a ty?
Debil, ale. No nie serio nie kojarzycie Dawida Jaspera?
Nie, a co?
Debilki. Co tam u was?
Masz 60 lat?
Nie?
Masz 60 lat?
Nie mam.
Nie? A byłeś łapany przez EPCU?
Debil. Tylko ja takiego youtubera. Dawid Jasper. Głupie
Ja mam Gabrysia, to jest Oliwka.
No. Ile macie lat? Ile macie lat?
Po 14!
Co to jest za misiek, czego my trzymasz? Miśka trzymasz?
Dostałam właśnie misia takiego.
Od kogo?
Od brata na Mikołajki.
Mogę, ja nie mogę.
Od brata?
No.
A jak on ma? Dawid Jasper.
Dawid Jasper live na YouTubie.
Już. Jak ci mijają Mikołajki?
Żadnego prezentu dostałem na Mikołajki, żadnego prezentu dostałem, smutno mi.
O.
Dobra, ja już nie robię tego live'a, kurwa. Pierdolę tego live'a. W dupie tego live'a. Dobra, widzowie, kończę live'a, widzowie! Kończę live'a! Bo mi się nie chce robić tego live'a, widzowie, nie chce mi się robić tego live'a, widzowie! Nie chce mi się, widzowie, tego live'a robić, jak oni mnie cały czas obrażają na tą Omegle i przyłączają osobę chorą i niepełnosprawną na Omegle TV, widzowie! I śmieją się grube wieprze i jakieś lampyczary ze mnie na Omegle TV. Nie chcę mi się dzisiaj, widzowie, tego, nie chcę mi się, widzowie, dzisiaj tego live'a robić. Nie chcę mi się, widzowie, tego live'a robić dzisiaj już. Jutro zrobimy, widzowie, live'a o godzinie 14:30 będzie live jutro. Live będzie jutro o 14:30, widzowie. A skończymy mojego live'a o godzinie 20:01 jutro. Dzięki, że byliście, widzę, na live'ie. Trzymajcie się i dzięki, że byliście na live'ie. Trzymajcie się! Bądź!